Siema, siema, z tej strony SoWaNoS. Dzisiaj sobie zagramy w Hitmana i lecimy.
Hey, you! You can't be. Stop right now! I'm gonna arrest you, so now you decide if it's gonna be the easy way or the hard way.
Better get the hell out of here, man.
I like it the hard way, so don't try me, punk. Ours is not to question why.
Police! Police! Someone call the police!
Target in sight. Hey. Right there. Target spotted. Go! Take him down with extreme prejudice.
Widzowie, coś źle poszło, naprawdę.
Weapon malfunction! No, no, I'm gonna regret this.
Dobra, wlatujemy na grubo.
Did I give you permission to die, Corporal? My direction, my direction!
Skąd mnie załatwił? Stamtąd, dobra. Wczytam. Widzowie, przepraszam za takie coś, ale trzeba było coś zrobić, no. Ten mnie zobaczył.
Dahlia? Help me. Not yet, not yet. Go on in a I have. I think I did, but I want to be clear on a few. Fine. I'll be up after the show. Yes, ciao. Hope you know what you.
Let's go. There! Target! In disguise! Go, go, go!
I znowu, widzowie.
Tear this place apart. I want whoever's doing this apprehended ASAP.
Ale szczerze dobrze poszło.
Central.
Nie widzicie mnie. Przeczekamy chwilę. Tu broń wyrzucę. I się schowam, jak skończą poszukiwania moje. Poczekamy sobie, widzowie. Porozmawiamy sobie. Napiszcie w komentarzu, jak wam mija dzionek.
I didn't get a visual.
Co tam porabialiście, czy graliście już w Hitmana, jak graliście, to może jakieś pomysły mi podrzućcie, no.
Check those flanks.
Zapisało mi grę.
Back to work, but keep those eyes open.
Którym był ten skan całego obszaru, widzowie? Zapomniałem.
Looking awesome, Mr. Kruger.
O, widzowie, udało się. Są przeszukiwania, ale...
Enjoy the show, Mr. Kruger.
Mam zadzwonić do niej. Spotkać się po pokazie. Podejrzewam, że wykonuje modelki, więc prawdopodobnie Kruger jest jedynym z... Jedyne miejsce pobytu jest natychmiast nieznane. Możliwości. Tu nie zadzwonię do niej.
Wow, a real supermodel.
Ogólnie gdzie mam do niej? Dobra, kij, biegnę na górę. Mogę przejść? Mogę. Pozwolili mi. To jest jazda teraz. Widzowie, bez trzymanki, pomimo zakazów. Tylko nie pamiętam, którym widzowie właśnie się... O, dobra, na kontrolu to się robiło. Tam jest łona. Tu jest tak. Tu są szafy. Mogę na górę wejść, koledzy?
Mr. Kruger?
Mogę.
Welcome, sir.
Mr. Jordan Cross? Trent Poe.
Mr. Kruger?
Expecting my call.
No, co tam? Ziomek.
Indeed. I have been following your band's career. Thank you, sir. Any more bids?
Helmut Kruger. Wow, you're handsome. Like
Ale nie wiem, widzowie, właśnie mam, żeby na przykład zadzwonić do niej, ale nie wiem właśnie gdzie ten telefon mam wziąć. Czy on ma przy sobie, czy aktualnie nie ma przy sobie go. Muszę to czytać. Właśnie to nie wiem.
Yes, I'm at the office.
Could you please leave?
A tu coś jest?
The less you know, the better.
I'm busy.
Plausible deniability and all that.
Tu są te lokaje.
Enjoying the show?
To jest ona, ale ja muszę do niej jakoś, widzowie, zadzwonić. Tylko szczerze nie wiem jak i gdzie. Może tu?
How are you, Mr. Kruger?
Coś tu się zna, ktoś tu jest? Aktualnie nie ma nikogo. Muszę sprawdzić, czy mam tu gdzieś telefon, widzowie. No nie ma. To gdzie ja mam do niej zadzwonić? Naprawdę nie wiem. Co to jest? Znajdźka? Szczerze, widzowie, nie widzę żadnej opcji, żeby ją kuźwa kropnąć. Naprawdę. Mam podobno do niej zadzwonić.
Yeah, I'm listening. Mm-hmm. Guys, what? Male model? Okay. So stop any good-looking guys. Copy that. Command, I have arrived at the location, and it looks clear. Over.
Reveal yourself! We're combing the area.
We have a situation.
There's no escape.
Need to leave now.
Okay, listen, I'd better be off.
Jakby miał truciznę, to by mógł zatruć ten kieliszek i ona by się podtruła.
Command, you copy? Balcony is clear. Relocating. Over.
All right, we're good. Ease up.
To se pójdę stąd na razie. Przepraszam, widzowie, że tak lamię, ale szczerze to nie wiem, jak to zrobić, no.
Tu bym zapis dał. Lecimy.
No problem. What's Don't mind me. That's how the Mongols was caught after
Chociaż sobie widzowie to pooglądacie, co tu się odwala. Bo sam szczerze to ja nie wiem.
And you know what? I wouldn't want it any other way. Nope. There is no place like
What was that one
Wiem, co zrobię, widzowie. Wyjdę. Pójdę tu. Przy okazji wam pokażę teren. A sprawdzę, czy mnie wpuszczą. Nikt mnie tu nie będzie podejrzewał, patrzcie.
Oh, boy, is this really him? Oh, hello, Mr. Kruger.
Hello, Mr. Kruger i sobie lecę dalej. A może gdzieś tu trucizna będzie, wtedy wrócimy, ją zlikwidujemy tą trucizną i później tamtym się gościem zajmiemy, no. Naprawdę nie wziąłem wytrychów, nie. To jednak tam nie wejdę, no. Widzowie.
Ale wejdę sobie tędy. Też nie mogę, zamek zamknięty. Kuźwa. Ale sobie wskoczę oknem. Patrzcie, widzowie. Jaki Assassin's Hitmana.
Hello, Mr. Kruger.
Siema, ziomek. Ja se idę. Szczerze, tu wy jesteście. No. A jest tu gdzieś zejście na dół?
That is Victor Novikov, head of Sanguine and ringleader of the Quite the resume.
To jest Wiktor Nowikow. On ma obstawę.
Huh.
Szczerze, widzowie, pierwszy raz nie wiem, co zrobić. <clears throat> Ale już jesteśmy coraz dalej. Bo chyba gdzieś tu trucizna jest. Chyba. Ale nie musi.
Okay.
Czyli tam to ja nie mogę wejść. A tu? Otworzyłem wyjście. No nie ma, widzowie, naprawdę. Nie ma trucizny. Tą opcję mogę pominąć, że trucizną ją nie zabije. Zadzwonić do niej nie wiem, jak mam zadzwonić. Bo nigdzie telefonu nie widziałem. To jest to. Bo to jest, że mam do niej zadzwonić, ale gdzie? To nie wiem sam, bo wskazówki mi nie pokazują, gdzie mam zadzwonić do nich i na ślepo teraz błądzę. Szczerze zrobiłbym to na głośno, ale nie chcę, żeby mnie dziwnym trafem pozabijali. Przepraszam, że głos, widzowie, podnoszę, ale pierwszy raz nie wiem naprawdę, co mogę zrobić, a co nie.
Hello, Mr. Kruger.
I don't know what it is. Everything just seems off. I just don't think Sato is about the fashion anymore. I don't know. It makes me sad. I just totally sold out to Sanguine. I mean,
What now?
Decision time. Okay, belt, no belt.
Oh.
What's it gonna be? Ellie's gonna be on in a second.
You, let me take a look. What was I thinking? No, not you, honey. Power grab. No, death. No, and. Honey, maybe if I got a pair of scissors and a. No. Not on top.
Okay, champagne. Take that buzz.
Okay.
Naprawdę widzowie, jakaś propozycja w komentarzu czy coś, bo seryjnie, przepraszam, że tak lamię, ale nie mogę tego nic tu znaleźć ani zrobić, naprawdę. To jest tak chore. I tu wyjście oczywiście tu. Na zmiany, które zaszły w twoim otoczeniu. Wskazówki postaci i rozmowy związane z tą okazją będą nieaktywne. Dziękuję. Możliwość zaprzepaszczona, bo nie miałem jak zadzwonić.
Conversation about things that are dumb. Jerome, you are making progress.
Zaraz seryjnie, wbiję na górę. Wezmę, zapiszę przed tym i zrobię rozwałkę, bo to nie ma sensu. Nie mogłem ani do typiary zadzwonić, ani nic, bo powalone wskazówki mi nie pokazują. Naprawdę. Przepraszam widzowie, że się tak denerwuję, ale...
Mr. Kruger. Helmut, my man. You don't remember me? Bill. Bill with the pills?
Good evening, Mr. Kruger.
You cannot enter these premises. Hey, you! You're off limits. I'm taking you out of here. Please follow me. Did I not make myself clear?
Target hit! Target hit! Clip's empty! Keep your head down if you don't want it blown off!
Should have brought the attack dog. The attack dog.
Out here!
Jesus!
What's going on? It's not possible this guy's such a good shape. Oh no! You better start. Don't let him get away! You got
Get it.
Target's gone!
To będzie, widzowie, grubszy odcinek.
Penthouse!
Wiesz, spluwę.
It's almost funny. He can't hit shit.
Dobra, jednak nie. Widzowie, dzięki za to, że jesteście. Gra z wami SoWaNoS. Cześć, cześć.